Witam Was, drodzy widzowie, znajdujemy się na mapie Erlenberg. Ja gram Stone Sentinel, a to jest bardzo, bardzo ciekawy tryb, w którym, jak widzicie, się ślizgamy. Nazywa się Epoka Lodowcowa. No i czy uda się przez mostek przejechać? Udało się. Stone Sentinel to jest dosłownie to samo co Bisonte C45. Mamy tutaj typowy włoski magazynek z automatycznym przeładowaniem. Ja lubię grać magazynkami, uważam, że to jest bardzo fajna rzecz. Jak chodzi o obrażenia, no to podstawowo zadajemy 360 na strzał. Pyk, pyk, nie ma T103. No niestety każda kolejna pestka nam się dłużej przeładowuje, także jak się wystrzelamy ze wszystkiego, no to serio trochę czasu zejdzie, zanim uda się cały magazynek przeładować. Ale możemy za to walić od razu z tego, co jest dostępne. W tym momencie dwie pestki, teraz trzy. Widzicie, pierwsza 11,2 się przeładowuje. Jak chodzi o moduły, to mam wzmocnienie, kółeczko i stabilizator. Jak dobrze pamiętam. O, VK01. Jedna pestka. Druga pestka. Będzie trzecia? Jest trzecia. Pięknie VK porobiona. Ja tutaj, widzicie, <laughs> bawię się na całego, ponieważ zasuwam tym moim Bisonte z poślizgiem jak, nie wiem, na łyżwach. O, obsydian, no pokaż się. Pyk, elegancko. Także wjechałem tam, gdzie na ogół przeciwnicy jadą, a gdzie oni pojechali, to ja nie wiem. Oprócz tego, że czołgi się ślizgają, to jakoś nie widziałem tutaj innych takich rzeczy. Daj znać w komentarzu, jakich używasz modułów, jak grasz Bisonte i czy w ogóle podoba ci się ten styl, ponieważ ja mam średnie na razie wrażenia. Nie wiem sam, czy mi się podoba, czy nie. No tak dziwnie to wygląda. Trochę jakby ten czołg był skałą, trochę drzewem, a sporo osób uważa, że wygląda po prostu jak kupa. Niestety czarny rynek tym razem nie dopisał, tak jak to strzelanie, ponieważ było sporo czołgów dostępnych, których nie miałem, jak KPZ, jak Forest Spirit, czyli chyba SU 130 PM, którym bym bardzo chciał pograć, ponieważ ostatnio bardzo lubię niszczyciele czołgów, a gram sobie SFAK-iem.
Który jest akurat ciekawy i przyjemny. Tylko trzeba uważać, także wychodzi to różnie, ale jak się pierdzielnie za 800 plus, to uśmiech na twarzy. No i gdzie mi tu się chowa? Gdzie to się chowa ten skorpionik? Tu się chowa. Tu się chowa. Oj, oj, oj. Bizonte, jedna bomba, 388. No to taki rol już większy, większy. Poszczęściło się. Druga bomba. Nie weszło. Będzie trzecia bomba. Oj, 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 ale też nie chcę, żeby mnie mimo to rozwalili. Chociaż wygrana jest ewidentna, bo wjechali moi sojusznicy tak samo jak ja do przodu. Jest żółwik. Żółwik, fajny czołg, bardzo lubię też grać. Bomba nie weszła, bomba weszła. Jeszcze jedna będzie, będzie. I mamy ponad 3000 obrażeń zrobionych. Bitewka wygrana, udana. Żółwik zszedł. Także jak materiał się podobał, to koniecznie łapka w górę i nie żałuj nacisnąć przycisku subskrypcja. A tak wygląda właśnie ten styl. Płonąca skała z drewnem, nie wiem, no wymyślili to takie dosyć dziwne do Skody T56 mi się dużo bardziej podobał styl, no ale jest jak jest. Także miłego, samych wygranych życzę. Na razie.